Ty co? Autograf? Skurwysynie jeden. Nie upiecze ci to się. Rozpierdolę każdego. To mi stanie na drodze. Myślałem, że ktoś za mną stoi. Gdzie są jeszcze jakieś zombie? Siema! Na krzesłach się siedzi, a nie stoi. Albo na siedzeniu. O, rumuński tunel. Idziemy dalej. Mamy karta. Jakaś kartia. Trzeba włożyć tu kartię. Jakąś kartię. Siema!
The doctor had come for supplies a few days ago.
Siema!
The men he was with were murdered by those living dead.
Siema, kurwa. Rozjebałem wszystkich, bo mi nie dali koksu.
Once the killing started, he locked himself in this room. It kept him safe, but now he couldn't get out.
Teraz mam zajoba.
The doctor said that if I went to the basement, I could open the door by flicking an electrical switch down there.
Doktor powiedział, że mam brać dwa kilogramy dziennie.
First, I needed his pass card to get into the basement.
Jak nie, to mi odjebie.
He buzzed me into the offices so I could fetch it.
I będzie chujnia. Dobra, idziemy dalej. Jeszcze nie zbadałem ten teren. Lak. O. Dobra, idziemy dalej. Co się dzieje do cholera? Wstawaj, chuju! Znaczy chujo, chujówku. Niam, ząbki się myje, szmata. Co myślałeś, że zębów się nie myje? Młotek. Nic nie ma tu. Siema, żołnierz! Zamknę ci drzwi. I możesz mnie obciągnąć. O kurwa. Rozpierdala mi drzwiery. Ale jeszcze działają. Prawie jak nowe. Drzwi jak nowe. Trochę pękły. Nie chce mi się już szukać. Jak będę szukał, to będę. Po prostu mi się nie chce wszystko przeszukiwać. To jest zbyt nudne. Nudna. Siema. Herbatkę piję. O ty chuju. Nie trafiłeś. No trafił, kurwa. Jest ammo.
Jest kartia. Z ammo. Jedziemy dalej. Łow! Kurwa! Co to kurwa jest? Co za skurwysyn jeden? Zachowiec, kotowiec jakiś. Siema Murzyn. Idziemy dalej. Na impreza! Idziemy na imprezę. No impreza czeka nas. Idziemy do nowego poziomu. Mm. Dobra, idziemy dalej. Będzie się działo. O! Ja pierdolę. Granat, kurwa. Człowieku, przestań. O, shit. O, fucking shit. Kurwa, padaj! Jaki skurwysyn. Masz mocną głowę. A ty? Zacięłaś się skrypta. Gdzie moje rife srife, kurwa? Mam Glocka. Rządzę. To zdechło. Patrzcie, to żyje. Zdechła. Zdychaj. Trupu. Trupie. Ale mocny to. To jest chyba kostnica. A nie, moja piwnica. Coś tu idzie. O, kurwa. Mój stary. Wyszedł. Z chaty. Po browara na czuraka.
Idziemy dalej. Drzwi zamknięte. Stój! Policja! Milicja! Ochrona! Straż miejska! Straż miejska! Straż zielona! Na nic nie reagują. O, o ty! Bladzio jedna! Nie bije się strażnika gnoju. Drzwi pozamykane. Otwieraj drzwi. Chętnie tu wejdę. Zdychaj, leszczu. Jest tylko łopata. Rozpierdalasz się, ale wyjebał ścianę. Ona. Raz, dwa, trzy. I jeszcze jeden nabój wpierdolić ci. I po tobie, leszczu.